Czy jesteś gotów na coś, co może realnie zmienić Twoją wypłatę z ZUS już od 1 grudnia? Bo właśnie teraz, dosłownie na ostatniej prostej przed końcem roku, ZUS wprowadza pakiet zmian, o których większość emerytów jeszcze nie ma pojęcia. A to oznacza jedno: kto nie sprawdzi nowych zasad, ten może stracić dodatkowe pieniądze, które po prostu mu się należą. Wyobraź sobie, że Twoje świadczenie nagle rośnie, bo załapałeś się na nowe wskaźniki. Albo że dostajesz dodatek, o którym nawet nie wiedziałeś, że istnieje. Albo że ZUS wprowadza zupełnie nowy sposób naliczania części świadczeń i dzięki temu masz prawo do wyższej wypłaty niż kiedykolwiek wcześniej. To nie teoria, to nie plotki, to potwierdzone zmiany, które wchodzą w życie już 1 grudnia i które mogą dotknąć setek tysięcy osób. Najważniejsze, wiele osób nadal nie wie, że musi spełnić konkretne warunki, złożyć wniosek lub potwierdzić dane, aby ZUS faktycznie wypłacił dodatkowe wsparcie. A kiedy coś dzieje się nagle i po cichu, zawsze znajdą się ci, którzy przegapią szansę. Dlatego zostań ze mną przez najbliższe sekundy, bo za moment pokażę Ci dokładnie, kto zyskuje, jakie kwoty wchodzą w grę i co koniecznie trzeba zrobić przed 1 grudnia, żeby nie stracić ani złotówki. Jeśli chcesz, żeby algorytm YouTube pokazał ten film większej liczbie seniorów, kliknij teraz lajka, to naprawdę robi różnicę. Kiedy mówimy o zmianach w ZUS, większość osób automatycznie zakłada, że chodzi o niewielkie korekty, długie procedury albo zapowiedzi, które ostatecznie nigdy nie wchodzą w życie. Tym razem jednak sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Zmiany, które ZUS uruchamia od 1 grudnia, są nie tylko konkretne, ale też odczuwalne w portfelu. I co ważne, dotyczą nie jednej grupy emerytów, ale kilku, w dodatku takich, które od lat czekają na jakiekolwiek realne wsparcie. Dlatego już na samym początku chcę, abyś wiedział, że to, o czym za moment opowiem, nie jest teorią, nie jest przewidywaniem ani plotką. To zestaw decyzji i mechanizmów, które mogą poprawić Twoją sytuację finansową szybciej, niż myślisz. Od kilku tygodni w ZUS trwa intensywna aktualizacja systemów związanych z naliczaniem świadczeń. W praktyce oznacza to, że wprowadzane są nowe wskaźniki przeliczeniowe, aktualizowane są dane, a część dodatków zostaje rozszerzona o nowe kryteria. Co to znaczy dla zwykłego emeryta? To, że część świadczeń może zostać automatycznie podwyższona, jeśli spełnia się warunki, ale inne będą wymagały złożenia prostego wniosku, aby ZUS w ogóle uruchomił wypłatę. I tu właśnie zaczyna się to, co najważniejsze. Ogromna liczba seniorów nadal nie wie, że te zmiany ich dotyczą. A jeszcze większa grupa nie ma pojęcia, że niewiedza może oznaczać stratę kilkuset, a nawet kilku tysięcy złotych rocznie. Wyobraź sobie, że przez lata pracowałeś, odprowadzałeś składki, a teraz w momencie, gdy realnie możesz otrzymać dodatkowe pieniądze, system automatycznie nie aktywuje czegoś, co ci się zwyczajnie należy. Dzieje się tak częściej, niż większość osób przypuszcza. ZUS przyznaje ogromną część świadczeń z urzędu, ale są dodatki, które działają tylko wtedy, gdy ktoś poinformuje urząd o swojej sytuacji lub spełnionych warunkach. Dlatego od 1 grudnia wprowadzono mechanizmy, które mają poprawić ten proces, ale nadal wymagana jest Twoja reakcja. I właśnie dlatego ten film jest tak ważny, bo jeśli nie usłyszysz dziś o tych zmianach, być może nawet nie zorientujesz się, że należało coś zrobić, zanim ZUS wprowadzi aktualizację systemową, która zakończy możliwość wyrównania za poprzednie miesiące. Zacznijmy jednak od najczęściej zadawanego pytania, dlaczego akurat 1 grudnia?
Dlaczego właśnie ten moment stał się kluczowy dla wypłat i dodatków? Powód jest prosty. Od grudnia ZUS uruchamia korekty wynikające zarówno z nowych przepisów, jak i z aktualizacji kwot minimalnych i dodatków, których wcześniejsze limity wygasły wraz z końcem roku. Wiele osób myśli, że zmiany tego typu pojawiają się dopiero w marcu przy waloryzacji, ale w rzeczywistości grudzień to moment, w którym system musi zostać dostosowany do zasad obowiązujących w kolejnym roku. A to oznacza, że na przełomie listopada i grudnia ZUS dokonuje kluczowych przeliczeń. Teraz przejdźmy do tego, co najważniejsze, jakie konkretnie mechanizmy mogą podnieść Twoje świadczenie? Pierwszy z nich dotyczy osób, które mają okresy składkowe i nieskładkowe, ale w ich dokumentach brakuje pełnych danych. Brzmi to technicznie, ale w praktyce oznacza, że jeśli w Twojej historii ubezpieczeniowej są luki, niepełne informacje albo okresy, które powinny być uwzględnione, ale nie zostały naniesione na Twój profil, możesz zyskać nawet kilkaset złotych miesięcznie po ponownym przeliczeniu. Od 1 grudnia ZUS uruchamia automatyczne porównanie okresów pracy z bazami archiwalnymi. To ogromne udogodnienie, ale nadal może nie obejmować pełnej historii każdego seniora. Dlatego tak ważne jest, abyś wiedział, że jeśli pracowałeś w zakładach, które nie istnieją, albo w instytucjach o zmienionej strukturze prawnej, masz teraz realną szansę odzyskać lata, które wcześniej zniknęły z Twojego konta. Drugim ważnym elementem zmian jest aktualizacja progów, które uprawniają do określonych dodatków. Na przykład dodatek pielęgnacyjny od lat przysługuje osobom po 75 roku życia, ale teraz po zmianach uruchamiane są nowe procedury, które mają skrócić czas oczekiwania na decyzję. Oznacza to, że osoby, które skończyły 75 lat, ale z jakiegoś powodu nie dostały automatycznej wypłaty, będą miały przyznane świadczenie szybciej, o ile tylko zgłoszą brak wypłaty. ZUS nie zawsze zaktualizuje dane na czas, zwłaszcza jeśli ktoś przeprowadzał się, zmieniał numer telefonu lub nie odbierał korespondencji. I tu znów pojawia się kluczowa informacja: grudzień to ostatni moment, aby poinformować urząd o zmianach danych, zanim dokumenty trafią do rocznych archiwów. Kolejna rzecz, o której milczą media, to możliwość wyrównania świadczenia za wcześniejsze miesiące. Wiele osób myśli, że jeśli ZUS czegoś nie wypłacił automatycznie, to już przepadło. To nieprawda. Jeśli złożysz wniosek w grudniu, urząd ma obowiązek wypłacić wyrównanie nawet za kilka miesięcy wstecz, o ile spełniałeś warunki. To ogromna szansa dla seniorów, którzy wcześniej nie wiedzieli, że przysługuje im dany dodatek. I właśnie dlatego musisz działać teraz, a nie za kilka miesięcy. Przejdźmy do kolejnego, równie ważnego tematu: dodatki zależne od sytuacji życiowej. Na przykład dodatki kombatanckie, dodatki dla inwalidów wojennych, świadczenia uzupełniające dla osób z ograniczoną zdolnością do samodzielnej egzystencji czy wsparcie dla wdów i wdowców. Część tych świadczeń podniesiono, część objęto nowymi zasadami, a część, i to szczególnie istotne, wymaga uaktualnienia dokumentacji medycznej lub potwierdzenia statusu. Jeśli tego nie zrobisz, ZUS może uznać, że świadczenie ci nie przysługuje. Co więcej, od 1 grudnia zacznie obowiązywać nowy tryb obsługi wniosków dla osób, które pobierają świadczenia częścią krajową, a częścią zagraniczną, np. z Niemiec, Holandii, Belgii czy Szwecji. Dla takich osób wprowadzono zmiany, które mają przyspieszyć wymianę informacji pomiędzy urzędami, ale jednocześnie wprowadzono obowiązek dostarczenia brakujących dokumentów przed końcem roku. Jeśli ktoś tego nie zrobi, wypłata może zostać czasowo wstrzymana. Widzisz, wszystko to tworzy pewien obraz, grudzień nie jest zwykłym miesiącem. To moment przejścia, moment aktualizacji i moment, w którym cała struktura wypłat na następny rok zostaje zablokowana do przeliczeń. Jeśli coś nie zostanie wprowadzone teraz, może zostać pominięte na długie miesiące. Dlatego chcę, abyś potraktował ten film jako przewodnik, jako narzędzie, które pozwoli Ci sprawdzić, czy należą Ci się dodatkowe pieniądze. Nie jako coś teoretycznego, ale jako coś, co realnie może zmienić Twoją sytuację finansową. Wyobraź sobie, że dzięki jednej informacji, jednemu wnioskowi, jednej wizycie lub jednej rozmowie telefonicznej z ZUS możesz odzyskać pieniądze, które normalnie przeszłyby obok Ciebie. To nie są małe kwoty. Często seniorzy mówią potem, gdybym wiedział wcześniej, że należy mi się to świadczenie, złożyłbym dokumenty miesiące temu. Dlatego dziś chcesz być tą osobą, która wie, która reaguje i która nie czeka, aż ZUS sam coś zauważy. Jeśli oglądasz ten film i czujesz, że temat cię dotyczy, że twoja emerytura od miesięcy stoi w miejscu, że są dodatki, o których słyszałeś, ale nie masz pewności, czy ci przysługują, zostań do końca. Za moment przeprowadzę cię przez konkretne sytuacje, konkretne przypadki i konkretne sygnały, które mogą oznaczać, że należy ci się dodatkowe wsparcie od ZUS. I co najważniejsze, dowiesz się, co zrobić, aby ZUS wypłacił ci wszystkie pieniądze, które ustawowo powinieneś otrzymywać. Zanim jednak przejdziemy dalej, pamiętaj o jednej bardzo ważnej rzeczy: ZUS działa według systemu, który przetwarza setki tysięcy dokumentów miesięcznie. To oznacza, że nawet jeśli wszystko jest zgodne z prawem, nawet jeśli przysługuje ci świadczenie, system może tego nie wychwycić. Dlatego twoja wiedza i twoje działanie są kluczem do pełnej wypłaty. I dokładnie po to nagrywam ten materiał, abyś wiedział, co zrobić i jakie zmiany wchodzą w życie już 1 grudnia.